Co dzisiaj robiliśmy? No mamy gościa.
No, dzisiaj jesteśmy, dzisiaj tak, mamy gościa. Mamy nawet dwóch gości.
Dwóch gości mamy, tak. Jednego widziałem wczoraj. <laughs>
Nawet trzech gości, ale niestety nie wszyscy są najbardziej punktualni na świecie, tak jak ja. Albo zwierzak, no i niestety...
Ja jestem królem punktualności.
No, ja jestem drugim królem, ale oni są lepsi od nas. No i tak właśnie nie zdążyli na całość. Feniks w ogóle pobił wszystkich, przyjechał godzinę po treningu, także niestety
No ale daleko ma, no wiesz, kawałek ma, nie?
najdalej ma, tak.
Kawałek ma.
Rafał przyjechał,
Rafał ma blisko.
Tak.
<laughs> Rzut beretem.
Dobra, w każdym razie co dzisiaj robiliśmy? Dzisiaj plecy, tył barków, kaptury. Na początku ściąganie szerokim chwytem do klatki, na wyciągu, potem wiosłowanie sztangielką, potem wiosłowanie na maszynie. Teraz weszliśmy w taki etap, że robimy trochę mniej ćwiczeń, ale więcej serii na poszczególne ćwiczenia.
Jak widać, kable wychodzą dalej tak samo.
Kable dalej wychodzą, tak. <laughs> Także też nieźle się tak trenuje. Potem zrobiliśmy tył barków, odwodzenie na butterfly'u. I na końcu dobiliśmy to taką odmianą jakby przyciągania linki do twarzy. Trochę górna część pleców pracowała, między łopatkami, trochę tył barków. No i na końcu unoszenie sztangi na kaptury. I na dzisiaj wystarczy. Jutro wolne, poniedziałek klata. Może przyjdzie Feniks na czas, to może zrobimy razem drzwi.
A klatę się z nim naprawdę dobrze robi, nie? Naprawdę coś nowego idzie wyczaić.
Dobra, chłopaki, ja dziękuję wam za trening, dzięki.
Dziękuję za trening. Dziękuję za trening.
Dzięki.
Dziękuję za trening.
Za trening nie, ale za trening.
<laughs> A za wczorajszy dziękuję trening jeszcze raz. Nie? Na razie.
A my jeszcze na gratisie łydki robimy.
Taki łydki brzuch. Brzuch. Brzuch.